Wow, kochanie, jak pięknie wyglądasz na tym koniu, się prezentujesz super.
Tak?
Bardzo seksownie, że tak powiem.
Tak?
No, zajebiście.
Podoba ci się?
Widzę, że bardziej jesteś podekscytowania koniem niż mną.
<laughs> No niestety tak wyszło.
Dobra.
Karol, nie uciekaj mi. Tęsknię za tobą. Cześć. <laughs>
Kocham cię, moja droga. Wiesz o tym? Wiem, że z nikim innym nie mógłbym jeździć na koniach tak jak z tobą.
Wiem. To na pewno.
Ten koń to onieśmielony twoją gracją i seksownością. No.
Widzę, że on teraz naprawdę chce się zmienić. W końcu dostaję to, czego chcę. Może nie brzmi najlepiej, ale tak, bardzo potrzebowałam czułości taką, jaką teraz od niego otrzymuję.
Poradzisz sobie przejść? Czy pod spodem?
Nie wiem. <laughs> Górą. Albo hop. <laughs> Hop.
Sielanka, stajnia, siano. Robi się naprawdę romantycznie.
It's crazy, but I love you. And all the things you do. It's crazy, but I love you.
Patrzył na mnie, jak zawsze chciałam, żeby patrzył. <laughs>
Czy zechciałabyś gdzieś wyjść za mnie?
Tak, zostanę twoją żoną. <laughs>
Gdzieś już był taki ten plan, że jeżeli na, będziemy naprawiać tą relację, żeby po prostu jeszcze raz gdzieś na tą kolanko uklęknąć i jeszcze raz te oświadczyny pociągnąć.
Kocham cię bardzo.
Mm. Cieszysz się? Tak. To teraz dawaj pierścionek.
Oczywiście tutaj już bez, bez pierścionka, co prawda, ale w takiej atmosferze, która możliwe, że nam się już nie będzie dana, żeby się jeszcze raz pojawić, że wśród koni takie, jak, taka otoczka tych takich widzów już nie jako ludzie, ale jako te zwierzęta, świadkowie tego wszystkiego.
Romantyczna atmosfera udzieliła się nie tylko Basi.
Oła! O ty zarazu mała!
Przestań. Nie krzycz. Patrz, zaczyna zjadać moją sukienkę.
No to on też mu się spodobało, żeby zjadł twoją... Albo chce ją z ciebie zedrzeć, tak jak ja.
Balon.
No ty nie podgryzaj mojej kobiety, przestań.
O! Zobacz, co? Czułam się zawstydzona. Nie wiem, zaszokowana, tak pozytywnie. W sensie ja to widzę tutaj od początku programu, że się stara, ale dzisiaj to już samego siebie przeszedł.